Cześć wam wszystkim, z tej strony Drakei i powracamy do God of War u mnie na kanale. O, i teraz pojawiły się wszystkie ścieżki. Tak, skończyliśmy, a raczej kończymy side questa z Fafnirem.
Dlaczego jego syn go zdradził? Zabić własnego ojca? Dla jakiegoś skarbu? Z czystej chciwości?
Może był zły po prostu.
Pamiętaj, co ci powiedziałem. Niczego nie zakładaj.
Wiesz, pewnie. Nie wyglądał na dobrego ojca, ale...
Znasz tylko połowę historii.
Racja.
Patrzcie, to Groot. Tam musimy go zabić.
Widzę wrogów!
To jest ten moment, kiedy czas powiedzieć wam, że nie mam pojęcia, jak walczyć z tym stworem.
Ojcie, za chwilę zginiesz!
Tak, ten pradawny ma laser. I nie mam bladego pojęcia, jak tego lasera uniknąć.
Jazda!
Jedyne, co mam do zaoferowania, to metoda prób i błędów. A mnie teraz nos zaswędział, czekajcie. O Jezu. Okej. Tak, zabijanie swoich ojców to coś, co, co jakby Kratos ma, nie wiem, opanowane.
Mogę już ruszać!
No ja właśnie ruszyłem, kurwa, do, nie wiem, do piekła, czy jakkolwiek on się nazywa w tym uniwersum. Nie lubię tej walki. Nie lubię jej. Nie podoba mi się kwestia, nie wiem, lasera, który ma ten, ten pradawny. I tego, jak bardzo dziwnie nieblokowalny i samocelujący jest. Nie jestem fanem. Jednocześnie dobrze wiem, że skoro gra zespełniła go teraz, to well...
Za tobą! Ogień! Uwaga!
A. Mam wrażenie, że to jest lepsza metoda, aniżeli kopanie go po mordzie po prostu.
Szybko, zanim się podniosą!
Spokojnie, podniosą. Jest ich dwóch, tak? Jest, ja wiem, że on jest duży, ale bez przesady. Kurwa, poważnie? Ej, kurwa, jakby walczę z kimś, okej? Ja, no, ja was proszę, to, to nie jest cool, to nie jest bro rzecz do zrobienia. Kurwa, flash, wypierdalaj mi stąd, okej? O, dobra. Gdzie moje zawardo? Miało być za...
Rany, nie wierzę, że zadziałało!
Dobij go, dobij go, Kratosie, zrób to dla mnie, zrób to dla pana Drakeja. O kurwa, gówno.
Uważaj, ojcze!
Dobra, jest chyba martwy. Tak, jest martwy. Teraz jeszcze kurwa flash i, i kit flash. O nie, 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 nie.
Jazda!
Gotowy!
Dobra, sayonara. E, okej, dobra.
Udało się.
Poszło mi dużo prościej niż kiedy grałem sam. Ogólnie wiecie, jakby gra tutaj... Mm, to super. Gra tutaj daje wam, o hej, jakby, nie masz ich przewracać i bić tam eventami. Well yes, but actually no. Bardziej opłaca się, kiedy są na kolanach, wyzbierać te bomby i napierdalać w nich tymi bombami. Zabrałem wszystko? Bo dziwnie mało tego lootu było. Huh. Jeszcze tylko czekajcie, szybki rzut okiem. Huh, no nic. Dobra. Rollout. O, to toż to ptaszek Odyna, czas mu go odciąć. I gdzieś tutaj będzie krasnal czyścioch.
No.
Nie mamy osełki. To sztylet bandyty, który ją zabrał.
Zabrali większość skarbów.
O, no to weźcie to, w zamian za sztylet. Ten sztylet od was to całkiem ciekawa rzecz. Dość prosty wygląd, ale konstrukcja nie w kij dmuchał. Gdzie dokładnie go znaleźliście?
W plecach zbója.
O! O!
Wspomniał, że należał do dużego klanu. Może oni zabrali osełkę.
Niewykluczone. Wiem, że gdzieś już widziałem ten symbol. No to zaczynajmy. Padnijcie niedługo!
No okej, dobra. Mm, lecimy dalej. Kratos ma nową zbroję. Mam już opcję kupienia nowych rzeczy dla Atreusa, aczkolwiek nie ma kasy. Kiedy jednak ja grałem sam, to, to zwiedzałem te wszystkie wyspy i tak dalej, i tak dalej, więc miałem więcej tej kasy. Teraz pewnie będzie mi tak akurat, by coś tam poulepszać, ale nic poza tym. Oh. Pa, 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 pa. Czekanie. Nie wiem, nie, nie wiem, nie, nie łapię tego, tego ekranu, po prostu tego nie czuję. Tak samo jak nigdy, poza może pierwszą częścią, kiedy było takie wow, nigdy nie czułem biegania po Animusie w Assassin's Creed.
Wow.
Eee, ale teraz uznaję to już po prostu za, za, za pierdółkę i tyle.
Znaleźliście dla mnie może tego alchemika?
No nie, w sumie nie, w sumie o tym zapomniałem, ale dobra, już ruszamy. O mój Boże, cele. Muspelheim. Cyk. Dobra, no to do łódki płyniemy dalej, nie?
Hmm, tym razem w drugą stronę. Tak, na szczęście łódki teleportują się potem bardzo wygodnie ponownie do miejsca wystartowania.
Widziałeś tam coś? Ta wieża!
Nie widzę żadnej wieży.
Może mi się przewidziało.
Jakby Kratos, nie wiem... Kratos udaje ślepego. Eee, dobra. W sensie jakby, kuźwa, widzicie, że coś jest tutaj nie halo, prawda? Jakby widzicie, że jakby rozstaw między tymi wieżami jest, bar jest bardzo konkretny,
Jeszcze jedna opowieść?
Tylko jedna.
a tutaj jednej nie ma.
Była sobie pewna żaba. Jej staw wysechł, więc wraz z synem ruszyła na poszukiwanie nowego domu. Znaleźli studnię. Syn dostrzegł wodę i już miał do niej wskoczyć, gdy wkroczyła matka. Zobaczyła głębię studni. Wiedziała, że w razie wyschnięcia wody nie mieliby żadnej drogi ucieczki. Dlatego poszli dalej.
I tyle?
Tak.
Marna ta historia. Gdyby syn wskoczył, to by było coś.
Byłby w potrzasku, zginąłby, a matka byłaby bezsilna.
Widzisz? I to jest historia.
Okej, widzę, że Atreus woli historię z dreszczykiem. Pewnie nie byłby fanem historii tej gry w takim razie. Pewnie nie byłby fanem. To pierwszy raz, kiedy czuję powiązanie z Atreusem i to chyba z, ze złego powodu.
Chłopcze!
Dobra. I lecimy sobie dalej do sidequestów.
Tu! Chłopcze!
A, zastanawiało mnie to.
Cóż cię zastanawiało, Atreusie? A, nie zgadnę. Nic! Hmm, kto by podejrzewał? Hops. O, słyszę już bicie młota o kowadło. Ciekawe, czy zaraz zobaczymy któregoś z naszych krasnali, nie? Bardzo mi się podoba, osobiście uznaję to za subtelne nawiązanie do Pokemonów.
Ten alchemik musi mi pomóc przy czymś, co robię dla was.
Wiecie,
Opłaci się wam znalezienie.
do tego, że nieważne gdzie Ash i Paczka pójdą, zawsze są tam dokładnie te same pielęgniarki i, i policjantki.
Możesz to odczytać?
To taki, wiecie, głęboki easter egg.
Dobrze. E, tu jest napisane w środku śmierć.
Ok. Zachęcające, nie powiem. Bardzo też lubię fakt, że Brok najwidoczniej może się tutaj teleportować, a jeśli spodziewacie się, że to jest fajna tajemnica i będzie miała fajne wyjaśnienie ponownie, nie liczę na zbyt wiele. Będzie wyjaśnienie, ale well, możemy i tyle. To jest wyjaśnienie tej gry. E, miał klucz i zdolności teleportacji, ale wiecie, czekał na nas, żebyśmy to zrobili.
Hmm, Brok mówił, że jego znajomy jest krasnoludem i ma zielony pierścień.
Szukaj, jeśli chcesz. Ja będę zbierał zasoby na naszą podróż.
Nie Pomóc?
Nie.
Czemu?
Bo nie jestem chłopcem na posyłki.
A.
Poza faktem, że jesteśmy chłopcami na posyłki.
Krasnolud, ale bez pierścienia. Ktoś z jego ekipy?
Ślady ognia, tak. Na ziemi i na ścianie.
Dziwne. No to szukamy dalej.
No to szukamy
My?
To znaczy, ja szukam dalej.
dalej. Ogólnie to jest też, wiecie, bardzo dziwne, w sensie ja wiem, ogólnie to, jakby, to jest bardzo dziwny myk od samego początku, po prostu. Dobra, zaraz się o tym wypowiem.
To pożeracz dusz. Jeśli nas zabije, to koniec. Ani Walhali, ani Hel, życia po śmierci, niczego.
Nie atakuję.
O. Według mamy były znacznie groźniejsze.
Więc zachowaj ostrożność. Chodź.
Oczywiście, że na końcu questa go zabijemy. Ale tak, co miałem mówić, jakby jest cała ta dziwna sprawa z przyjmowaniem sidequestów. Ogólnie koncept sidequestów jakoś super nie pasuje mi do tej gry, ale no dobra, poszli w to, więc niech będzie. Eee, koncept sidequestów mi tutaj super nie pasuje. Ich wykonanie, że dostajemy od dusz oraz od... E, od dwóch tych samych krasnali przez calutką grę też jakoś super mi nie leży. I jest ten cały myk, że basically te sidequesty przyjmuje Atreus, ponieważ Kratos, tak jak absolutnie wszystko w tej grze, ma to absolutnie w dupie, tak więc jakby... E, you know. E, tak więc to Atreus je przyjmuje, a Kratos uzasadnia to sobie, a raczej graczowi, faktem, że on zbiera tylko i wyłącznie ekwipunek na dalszą wyprawę. Tylko to jest ten problem, ponieważ my nie, nie wiemy, że jak, jak ta wyprawa przebiegnie. W sensie, na wszelką złotą logikę, wyczytując wszystkie informacje, która, które ta gra przedstawiła Kratosowi oraz Atreusowi oraz graczom przy okazji, e, no to w tym momencie e, no idziemy na górę i mamy już wszystkie narzędzia, by na tą górę wejść. I gdyby nie absolutnie niewyjaśniona sytuacja z apokalipsą zombie w tym świecie, no to byłby to
To nie on.
Ej, podobno nie pomagasz.
dosłownie...
Przeszukiwałem go i nie miał pierścienia.
A.
I wiecie, ze wszystkich właśnie informacji wynikałoby, że Kratos nie wie, co się dzieje, że Kratos spodziewał się po prostu spaceru pod górkę z synem i tyle. A jednak Kratos wyjaśnia te robienie sidequestów zbieraniem ekwipunku.
Na wyprawę, której trudności nie zna. W sensie, wiecie, mogę sobie wyobrazić, że Kratos, który szedł zabijać wszystkich bogów na Olimpie, on spodziewał się wyzwania, oczywiście.
Jazda!
Ale nie Kratos, który idzie na górkę, jakby jego tutaj jedynym wyzwaniem, którego mógł się spodziewać, jest, nie wiem, sprawa z Atreusem, ale poza tym, eh, you know.
Trucizna, uwaga!
Okej, dobra.
Już po wszystkim.
Nie ma pierścienia. Nie znajdziemy kumpla Broka żywego, prawda?
Oczywiście, że nie. Cyk. Ogólnie spodziewałem się również, że w końcu dostaniemy jakiś bajer, który pozwoli nam rozwalać te złotawe skały jakby. Gra jakoś tam nazywa, ale nie pamiętam jak. Eee, a nie tylko, że wiecie, będziemy je rozsadzać z góry przygotowanymi bombami, ale niestety nie. Tylko i wyłącznie z góry przygotowane bomby, tylko, tylko to wchodzi w grę. A, tu mamy zagadkę. Um. No o... Aha, dobra. Tak, wyjątkowo nie musimy robić tego na czas. Ogólnie jakby te zmory, te zielonkawe mają ze sobą dosyć interesującą mechanikę.
Chłopcze.
E, mogą jakby opętać wrogów i wtedy nie pokonamy wroga. Musimy zbić jeden pasek zdrowia, który... Hmm, który jest... A, dobra, to też pamiętam. E, który jest jakby życiem tej zmory i dopiero wtedy jakby zmora opuści ciało i możemy zabić przeciwnika normalnie, więc to jest jakaś mechanika i doceniam to naprawdę, jakby ta gra ma tak bardzo mętnych wrogów, ta część ma tak mętnych wrogów, e, że taka malutka mechanika, mimo tego, że polega to dosłownie praktycznie na po prostu dodaniu paska zdrowia, to doceniam to naprawdę. I brakuje mi ostatniej runy, ostatniego runiszcza. Gdzież, gdzież to się mogło schować?
Za mną, Atreusie.
Już idę.
Czy ja muszę po prostu otworzyć bramę? Perhaps? A, dobra, to nie, to co robię, to nie jest w ogóle jakby opcjonalne, to jest droga dalej.
Widzę pierścień na odciętej dłoni. Przy pożeraczu dusz. No, to wiemy już, co się stało z Andvarim. Możemy powiedzieć Brokowi. Nie musimy walczyć, co?
Nie, będziemy walczyć.
Ale czemu?
Bo widzę, że się go boisz.
E, wiecie, to taki niemalutki czarny humor, gdzie okazuje się, że pierścień, którego szukamy, jest na...
Uwaga, ojcze!
E, wystaje z ręki wbitej w super wroga. Och! O ty szujo.
Leci na ziemię!
Dobra.
Ulverflau!
Wow. Podoba mi się to, jak animacja skaczącego Kratosa z w gniewie wygląda, jakby kurwa zasadzał wsad do kosza basically. Bardzo, nie wiem, mała zabawna animacja po raz kolejny.
Posiłki!
Jedzenie?
Gotowy! Za tobą! Za tobą, uważaj!
Za mną, przede mną, a gdzie ich kuźwa nie ma? Daj mi spokój.
Tyłu!
Eee... Cyk. Cyk.
Liosta!
Kurwa, poważnie nie trafiłeś, bro. Okej. That was messy as fuck.
Co ty na to?
Pójdzie.
That was messy as fuck, dosłownie. To jest, wiecie, potem ten problem, że gra potrafi zespałnić, nie wiem, upiory, te opęty, opętujące duszki, jakby, nie wiem, i w tym momencie kamera i gra i efekty na ekranie, to wszystko odpierdala absolutnie i nie jesteście w stanie zauważyć nic.
Będziemy walczyć. Zniszczymy go. Zachowaj trzeźwy umysł.
Tak jest.
Atreus nie jest pewien tutaj rozumowania Kratosa w tym wszystkim.
Bardzo wygodnie byśmy nie uciekli.
Bądź cicho, żadnych gwałtownych.
A, i generalnie tak, jakby ta walka jest skurwysyńska, ale nie przez tego wielkiego gościa, który wygląda na główne zagrożenie. Nie, nie, nie. Walka jest skurwysyńska tylko już dlatego, że on będzie sobie spawnił ee, wojsko, po prostu.
Widzę wrogów.
Przydupasów.
Ogień! Uwaga!
O mój Boże.
Po lewej! Więcej draugrów!
Pożeracz dusz, co? Nie wiem, co wygra? Pożeracz dusz, pradawna istota, która, nie wiem, sprawia, że dusze nie, nie lądują w, w tutejszej wersji nieba, czy, czy but Kratosa? Autolog generalnie bardzo sugeruje mi, bym jednak atakował... A dobra, pokonany. Bym jednak atakował tego randomowego Draugra. Kratos uznaje go za gorsze zagrożenie.
Udało się! Nie do wiary.
No to...
Wierz mi, jesteś silniejszy niż myślisz.
Dzięki, ojcze. Zobaczmy, czy to ten pierścień.
To, to nie była pochwała, to był czysty, fizyczny fakt. Chłopcze, jesteś Bogiem, więc jesteś prawdopodobnie silniejszy niż absolutnie wszystko, co spotykamy po drodze. To, to, to nie była pochwała, to był zimny, wykalkulowany fakt. Teoretycznie gra, nie wiem, sugeruje, bym miał używać tych... Mm, wiecie, tych bomb, ale jakby whatever. Jeśli bym z nich korzystał, to jest większa szansa, że sam bym nie wleciał. Furia lodowego błyskawiczna promienia, fala uderzeniowa spowalnia przeciwników. Co ty robisz? A, wymach. Chyba używałem tego przez chwilę, jest nawet znośne. A, ognista pieczęć, obrażenia od ognia. Te wszystkie upgrade'y pokroju, o hej, teraz... Yy...
Zielony pierścień, krasnoludzka inskrypcja.
To alchemik. Ale gdzie jego ciało?
Pewnie spalone.
Dopadł go pożeracz dusz.
Well shit.
Powinniśmy to zanieść Brokowi.
Okej, tak. Ach, co tam miałem mówić? Te rzeczy pokroju obrażenia, zmniejszone obrażenia od ognia, zmniejszone obrażenia od elfów i tak dalej. One głównie przydają się przy robieniu wyzwań. W fabule raczej nie znajdziecie dla nich zastosowania. Okej. O, wiecie co? Może trochę... Nie, dobra, zaraz się quest skończy, to wtedy dostaniemy expa.
Możesz to odczytać?
Tak jest!
Czy możesz przestać mnie kurwa popychać, jak idziesz?
Ktoś pisał to w pośpiechu. Napis brzmi I. Jim Steini. Hmm. Nie wiem, co to znaczy.
Zapytamy niebieskiego.
Nagle się tym zajmujesz?
Znaleźliśmy tego alchemika. Obiecano nam nagrodę.
To jest, kuźwa, Kratos to jest, to jest człowiek interesu. Ja nie szukam alchemika. Ja rozglądam się za sprzętem. Zna A teraz wiecie, znaleźliśmy wspólnie alchemika. Należy nam się nagroda. To jest, kuźwa, Kratos to jest, to jest biznesmen. W tajemnym, niefabularnym obszarze między God of War'em trzy i God of War'em Boy prawdopodobnie rozkręcił własny biznes, tam nauczył się sztuki handlu i tego typu zagrywek.
Draug!
O. Wow, spudłowaliśmy obydwoje, cudownie. Bóg. Okej, ten wybuch albo był dużo większy niż sugerował efekt, albo coś się odjebało, bo ten draug miał troszeczkę za dużo życia, żeby zniknąć. Ech. Czy tam coś jest? To jest, to, to są pytania. Dobra, chuj, chodźmy zobaczyć. I tak ten odcinek jest sidequestowy, więc no. E. Aha. O, jest, kuźwa, wiek cię nie oszczędził, Kratosie. Definitywnie wcześniej hasałeś szybciej po tych krawędziach. Cyk. A, i to jest już powrót. No nic, trochę srebra. Lepsze to niż nic. Cyk. Cyk. Okej. Dalej ten skok na plecy Kratosa wygląda na najniebezpieczniejszą rzecz, jaką Atreus robi w tej grze.
Kolejne draugry?
Och!
Nie fikaj!
No dobra. No.
W. I wróciliśmy na sam początek. Tak, tu ja mam tą taką, nie wiem, typowo, ja zawsze porównuję to do Skyrima, gdzie na końcu dungeonu zawsze okazuje się, że dzielił nas jedne drzwi od początku dungeonu. I tutaj jest dokładnie ta sama konstrukcja. Zawsze jak kończymy dungeon, zupełnie przypadkowo jesteśmy prawie że na początku tego dungeonu. Mądrze zrobione, fajnie, podoba mi się.
Co znaleźliście?
Twojego alchemika.
Przykro mi, Brok. Znaleźliśmy tylko dłoń z tym pierścieniem. W kopalni był pożeracz dusz i pewnie spopielił resztę ciała.
Podejrzewam, że i tak chcecie jakieś nagrody, tak?
Oczywiście.
Oczywiście, powiadasz. Mjoner Fuxi.
Co tu mamy? Mała szansa na...
Przyjrzę się bliżej temu pierścieniowi. Może Andvari zaklął go chociaż odrobiną magii, zanim kipnął.
Krasnoludy to robią?
Pewnie, krasnoludy lgną do magicznych klejnotów jak muchy do łajna. Tak już mamy.
Uuu, chyba nie będę dalej wnikał.
Okej, dobra. Mm, teraz gdzie jest najbliższa brama teleportacyjna? Pewnie nie blisko, bo nigdy nie ma blisko bramy teleportacyjnej, kiedy jest potrzebna. Dobra. Póki co wszystkie questy zrobione. Póki co. Jakby nie ma super dużo tych questów, jakby, jakby co, to... Znaczy, wiecie, urozmaicenie. To jest, wiecie, jakby lubię te sidequesty nawet, jakby nie mam z nimi super dużego problemu.
Chodź, chłopcze.
Twierdzę, że jakby historię za nimi, w sensie... Chciałbym czegoś więcej niż krasnolud A mówi ci idź, przynieś mi przedmiot, ale no cóż, jakby gra ma za mało postaci i za mało swojego własnego charakteru, żeby operować tutaj czymś więcej. Yy. Ale, ale, ale... No cóż, cieszę się z tego, bo tak jak mówię, nie wiem, ta gra ma trochę tak jakby nie mało fabuły głównej, więc kiedy dostaję jakąś historię poboczną, która jest napisana od A do Z, jest napisana cała w sidequestie, to jakby to jest miłe, wiecie, miłe urozmaicenie. Tak więc no. A w ogóle jakby coś, o czym ja mówić i zapomniałem. Brok podczas pierwszego użycia tej bramy mówi nam, byśmy pod żadnym pozorem nie zeskakiwali ze ścieżki. Tak, można zeskoczyć ze ścieżki i faktycznie wtedy Kratos i Atreus umrą. Tak, więc dosłownie mam wrażenie, że prawdopodobnie ta lokacja teleportacyjna powstała tylko i wyłącznie do tego jednego żartu i nic poza tym. Dobra, i tak, to sobie zakończymy. W kolejnym odcinku ruszamy za fabułą. Ja ponownie tutaj akurat kończę przy sklepie Broka, więc poulepszam, pokupuję, powykuwam, et cetera, et cetera i posprzedaję. I tyle ode mnie. Na razie do kolejnego odcinka God of War. Bye bye.